Ej Polska!
Rusek nie pomyliło ci się coś.
Oczywiście, ale tobie.
Oczywiście, że nie mi.
Dobra Polaczku, miło było, ale się skończyło, już po tobie. Hehe, ja to powinienem iść na walkę z Kacprem Błońskim.
Łochuj ja żyję, a zresztą nieważne teraz muszę zemścić się na Rosji. Ej wy, gdzie leży Afryka?
Tam.
Dzięki.
Co za debil.
Zamknij się.
A tu cóż za menel? Menele to ci się walają po podłodze.